Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Gostyńskiej Gadki. Dzisiejszy odcinek chciałam poświęcić temu, w jaki sposób w Gostyniu porozumiewamy się. Czy mamy jakiś specyficzny sposób mówienia, czy dominują jakieś słowa, które są charakterystyczne dla naszego terenu, regionu, dla naszego miasta. Przyjrzałam się temu tematowi dość szeroko. Część słów czy sposobów mówienia na pewno pokrywa się z językiem ogólnopolskim, ale z tendencjami językowymi współczesnej polszczyzny, ale też myślę, że mamy niektóre bardzo specyficzne, wyłącznie dla nas charakterystyczne sposoby porozumiewania się. Będę o tym wspominać pewnie w kilku odcinkach. Myślę, że temat jest na tyle szeroki, że żeby nie przeciążać, nie robić za długich odcinków, podzielimy to na kilka części. Natomiast dzisiaj kilka takich pierwszych spostrzeżeń, być może takich najbardziej charakterystycznych. Zatem przyglądając się temu, jak mówimy, bo głównie chodzi mi tutaj o język mówiony, ponieważ jakby przyjrzenie się językowi pisanemu jest w zasadzie niemożliwe, aby zbadać jakąś charakterystyczny sposób porozumiewania się w Gostyniu. Zatem głównie chodzi mi o to, w jaki sposób mówimy. Zacznę od słówka, które bardzo często słyszę w Państwa wypowiedziach, w naszych, na ulicy. Jest to słówko aby. Na pewno Państwo <laughs> wiecie, co to znaczy. Aby to jest spójnik, który wprowadza zdanie podrzędne jakiegoś celu, na przykład wyciągnął rękę, aby się z kimś przywitać. Albo ktoś był za młody, aby pójść na dyskotekę. Zwykle w takim właśnie ogólnopolskim użyciu tego słówka, tego spójnika używamy. Natomiast zdarza się, że w Gostyniu to słówko, ten spójnik aby, znaczy troszeczkę co innego. Używacie go Państwo często w kontekście czy w znaczeniu dosłownie słowa tylko. Możecie Państwo zobaczyć to na przykładach zdań. Przyjdę za chwilę, aby skończę sprzątać. Albo aby to posolę i obiad będzie gotowy. Czy jak widzicie Państwo, jest to dosłowne znaczenie tego słówka aby w takich zdaniach pokrywa się ze słowem tylko. Natomiast spójnik aby takiego znaczenia według <laughs> normy wzorcowej języka polskiego nie ma. Także rekomenduję, żebyśmy jednak to słówko aby używali w tym znaczeniu spójnikowym, tym określeniu jakiegoś celu, czy skutku. To użycie aby w znaczeniu tylko jest bardzo potocznym użyciem. Nie jest to być może, trudno powiedzieć, czy jest to stricte błąd językowy. Myślę, że jest to użycie bardzo potoczne, czyli w mowie takiej codziennej, potocznej, nieoficjalnej jak najbardziej możemy takiego sformułowania użyć, natomiast w takiej mowie oficjalnej lepiej użyć po prostu słowa tylko. Kolejnym sformułowaniem, które słyszę często na gostyńskich ulicach, jest takie stwierdzenie, że coś nie idzie. Nie idzie w znaczeniu niedosłownym, czyli jak Państwo wiecie, czasownik iść oznacza przemieszczanie się w jakimś kierunku za pomocą nóg. Możemy tego czasownika użyć także w znaczeniu przenośnym i wtedy będzie to oznaczało, że coś mi nie wychodzi, czyli na przykład nie idzie mi nauka języka angielskiego, nie idzie mi to szycie, nie idzie mi to mówienie, czyli coś mi nie wychodzi. Natomiast Państwo często słyszę, używacie też tego sformułowania nie idzie w znaczeniu takim, że nie można czegoś, że coś jest, czegoś nie można stwierdzić na przykład. Czyli słyszę często na gostyńskich ulicach, ostatnio zrobiło się zimno, słyszałam kilka dni temu, jak jedna z pań na gostyńskim deptaku odezwała się do koleżanki, używając sformułowania: o, nie idzie poznać w tych czapkach. Czyli nie mogę ci poznać, nie można poznać ludzi, prawda, w tych czapkach na ulicy. Myślę, że tutaj właśnie użycie tego słówka nie można byłoby jednak bardziej fortunne <laughs> niż określenie nie idzie. Ale nie traktowałabym tego jako jakiegoś poważnego błędu językowego. Myślę, że tutaj też możemy mówić o mowie potocznej, w tym języku nieoficjalnym to sformułowanie nie idzie czegoś zrobić, nie idzie czegoś zrozumieć. Myślę, że możemy uznać za dopuszczalne w tym języku nieoficjalnym. Bardzo często, myślę, że to jest chyba jeden, tu jednak błąd językowy, bo myślę, że o mowie potocznej jednak w tym przypadku ciężko będzie mówić. Jest sformułowanie, które, jak wspomniałam, bardzo często słyszę z Państwa słów na gostyńskich ulicach. To jest czasownik usiąść się. Drodzy Państwo, <laughs> myślę, że to chyba odważę się nawet stwierdzić, że jest to nasz taki gostyński regionalny błąd <laughs> językowy. Nie wiem, czy jest też popularny w innych częściach Polski. Myślę, że tak, ale podejrzewam, że chyba trochę mniej. Nigdy nie słyszałam tego nigdzie indziej, tylko w Gostyniu. No może w Poznaniu zdarzyło się parę razy, ale w Gostyniu słyszę go bardzo często. O co chodzi z tym usiąść się? Drodzy Państwo, Czasownik usiąść nie jest czasownikiem zwrotnym. Czasowniki zwrotne to są takie czasowniki, w których odbiorca czynności jest równocześnie jej wykonawcą, czyli na przykład myć się, golić się, czesać się, drapać się. Te wszystkie czasowniki oznaczają, że robimy coś sami sobie, mówiąc dosłownie, czyli sami się czeszemy, sami się golimy. Natomiast czasownik usiąść nie jest czasownikiem zwrotnym, jak wspomniałam. Możemy tylko usiąść. Nigdy nie możemy <laughs> usiąść się. Ten błąd językowy prawdopodobnie wynika z wpływu języka niemieckiego. W niemieckim języku czasownik usiąść faktycznie jest czasownikiem zwrotnym, setzen sich. Natomiast czasami ponoć też to usiąść się pojawia się w gwarze śląskiej. Jest to faktycznie nielogiczne, to siadanie się. Nigdy powiemy usiądź się, tak, bo bardzo często tak właśnie w trybie rozkazującym to wyrażamy, a nie powiem przecież nigdy siadam się, bo to brzmi już zupełnie jakoś abstrakcyjnie. Kolejnym słówkiem, które bardzo często słyszę z Państwa ust, myślę, że w tym przypadku możemy jak najbardziej mówić o formie takiej gwarowej, że jest to swego rodzaju regionalizm. Jest określenie, słówko wuja, ale w mianowniku, zwróćcie Państwo uwagę. Czyli w tej formie, w tym przypadku norma wzorcowa nakazałaby użycia słowa wuj lub formy zdrobniałej wujek. My często mówimy wuja. Jest to forma, tak jak mówiłam, gwarowa i dopuszczalna, jak najbardziej dopuszczona do użycia w tej potocznej warstwie języka polskiego. Natomiast w warstwie oficjalnej jak najbardziej wuj, który jest już też formą troszeczkę recesywną, czyli z tego języka polskiego zaczyna się wycofywać. Dzisiaj częściej mówimy jednak wujek. Ale na co jeszcze chciałabym zwrócić uwagę, ten wuja chyba bardzo się w nas utrwalił, w tym naszym języku, w tym naszym myśleniu językowym, z tego względu, że przez lata, jak Państwo na pewno pamiętacie, zwłaszcza starsze pokolenie mieszkańców Gostynia, funkcjonowała knajpa, restauracja ratuszowa na rynku, której nieoficjalna nazwa brzmiała właśnie u wuja. I stąd myślę, że ten wuja został nam w pamięci i długo jeszcze będziemy tego wuja pielęgnować. Natomiast zachęcam Państwa jak najbardziej, żebyśmy w mowie, czy w piśmie, czy w warstwie oficjalnej języka polskiego używali jednak określenia wuj bądź wujek. Zresztą ten wuj jest takim słówkiem dość wdzięcznym i z takim nutą staropolszczyzny myślę, że brzmi na tyle elegancko, że nie powinniśmy go tym tą formą wuja zastępować. Z podobną sytuacją mamy, trochę podobną sytuacją mamy do czynienia z określeniem mieszkańca naszego miasta, mieszkańca Gostynia. Zauważyłam, że często bardzo używacie Państwo nazwy gostyniak. Od razu mówię, <laughs> nie będę tutaj tego bardzo krytykowała, bo to nie jest błąd, to jest potoczna dość forma. Ta końcówka ak w nazwach mieszkańców miejscowości jest właśnie charakterystyczna dla takich form dość potocznych. Tak samo poznaniak. I tu analogicznie myślę, że też pod wpływem tego poznaniaka ten gostyniak mógł się u nas utrwalić. Ale zauważcie Państwo, że forma żeńska z tą końcówką brzmi już tak bardzo potocznie, że właściwie nie jest używana. Mamy gostyniaka, ale już raczej nie mówimy gostyniaczka czy poznaniaczka, tak? Raczej używamy tutaj gostynianka, co też myślę jest utrwalone dzięki nazwie firmy, która wiele lat, firma, która zajmowała się krawiectwem, istniała na terenie Gostynia i też nazywała się właśnie Gostynianka. Stąd z tą formą żeńską jakby nie mamy większego problemu, natomiast gostyniak bardzo często nam się wkrada. Generalnie w normie wzorcowej te nazwy mieszkańców tworzymy raczej za pomocą końcówki nin, tak? Czyli gostynianin albo poznanianin. Natomiast w tym poznanianinie to już w ogóle nagromadzenie tej głoski n, spółgłoski n jest tak znaczne, w gostynianinie trochę mniej, ale być może to się wydaje takie trochę niewygodne do wypowiedzenia i stąd ten gostyniak wydaje się łatwiejszy i taki bardziej przystępny. Dlatego często tego gostynianina jednak gostyniakiem zastępujemy. Ale widzę, że ten gostyniak nawet w lokalnej prasie się pojawia bardzo często, czyli jednak w wypowiedziach, które powinny charakteryzować się jak najbardziej staranną polszczyzną. No mogę tylko zachęcić, żebyśmy spróbowali jednak utrwalić sobie, że nazwy mieszkańców Gostynia będą brzmiały prawidłowo w normie wzorcowej gostynianin, gostynianka i gostynianie. Natomiast gostyniak w nieoficjalnym kontakcie jak najbardziej w domu, pomiędzy mieszkańcami możecie Państwo używać. Ale jeśli już będziemy mówić w oficjalnej wypowiedzi, postarajmy się jednak tego gostynianina wstawić.